Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj mamy odcinek, powiedzmy, że specjalny, taki trochę, nie wiem może jak go nazwać. E, graliśmy już jeden odcinek Pick and Play z Damianem, był już u Damiana, jak nie widzieliście, to oczywiście sprawdźcie koniecznie, bo było całkiem zabawnie. Mamy jedenaście pików przygotowanych. Kiedy to jeszcze nagrywam, są karty Shapeshifters. A, w ogóle witam Damian, zapomniałem.
Cześć! Yy, czekałem właśnie, hej, hej.
Mamy jeszcze karty Shapeshifters, Shapeshifters Hero. Możliwe, że jak ja to wrzucę, to będą karty Futties, jest taka szansa, nie wiem, zobaczymy. Tak czy inaczej miejcie na uwadze, że jak będzie, nie będzie różowo dzisiaj po prostu. Myślę, że jesteśmy gotowi, tak mi się wydaje.
Jestem, dobra, no to co?
Yy, możemy lecieć.
Dobra, ja lecę, no.
Nie będę wam spoilerował, ale nie będę nic mówił. Po prostu lećmy z pierwszym pikiem, a w pierwszym piku okej.
Okej. No zobaczymy, czy będzie podkręcone to twoje konto.
Nie będę leciał za dwa piki, bo ostatnio to tak się nie skończyło najlepiej, więc chciałbym...
Ja mam już napastnika, mam bramkarza.
Na razie bramkarza nie biorę, jeszcze ryzykuję, ale okej. Jestem pewny, że jakiegoś bramkarza i tak. Czy inaczej trafię?
Dobra. Kurczę, no trochę lepiej sypało na moim głównym.
<laughs>
Jest to podejrzane, ale jeszcze dużo pików do wyboru. Kurde.
Uuu, fajne! Muszę myśleć, żeby bramkarza mieć, ale okej, okej, ciekawe.
Kurde. Uuu, dobra, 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 jednak się cieszę, bo legendarny duet.
Do, ej, ale powiem ci, że ja tutaj mam bardzo, bardzo ładne zgranie na razie, tylko że bramkarza jeszcze nie mam. Ale wierzę.
Znaczy ja mam bramkarza, nie mam środkowego pomocnika żadnego. Już mam.
Ja w sumie też środkowego pomocnika nie mam. Pięć pików do końca. Mam bramkarza, dobra, biorę, nie będę ryzykował.
Kurde, mi już trzy, trzy zostały.
Cztery. Uuu, no mam...
Masz jakiś walkout czy nie?
No mam, mam, mam.
No niech sypnie, no! Kurde!
O, ej, środkowy pomocnik. Ale ja będę miał piękne zgranie, ty, naprawdę. Może nie mam aż tak, ale to zgranie, powiem ci, na razie jest okej.
No mam jeden traf, który na pewno docenisz.
Ostatni pik.
Wiesz co, ja bym zaproponował dogrywkę.
Też bym chyba tak zaproponował.
No potrzebuję napastnika, kurczę, jeden napastnik do spełnienia moich marzeń.
Mogę liczyć na coś? Uuu. Hmm. Uratowałeś miniaturkę?
Tak, jak myślisz, kogo trafiłem?
Czy trafiłeś yy, pewnego <laughs> zawodnika z Bundesligi może?
E, jest taka szansa. <laughs>
<laughs> Co to mogę wziąć? Nie, no wezmę chyba tego pana. Wezmę. Nie no, powiem ci, lepiej, o wiele lepiej sypało, sypało niż na tamtym koncie. Ja nie chcę być... Nie chcę wierzyć teoriom spiskowym, ale no tu było o wiele lepiej. Tu było naprawdę. Niebo a ziemia. O, plus dwanaście. Holy.
Od menedżera plus dwanaście czy co?
Nie, znalazłem taki piękny link.
Wow, plus trzynaście! Wow!
No widzisz, kurde. Bez kontekstu brzmi to bardzo źle.
No, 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 ładny, ładny meta napad. Znów taki solidny środek obrony.
No i ten Riken. O, Fede!
No właśnie tak mówiłem, że się ucieszysz.
No dobra. A i generalnie zasada naszych pack and play jest tak, pack pick and play jest taka, że jak ktoś przegra, to giftuje pięć subów, bo...
Foder jest cenny, okej?
No dobra, to oczywiście gramy w tą piłkę fortuny, bo graliśmy wcześniej, było... No, było... Ubaw popachy bym powiedział nawet.
No też, jak ma się takie złote karty, to nie chcemy was dręczyć takim zwykłym gameplayem, bo mamy lipiec.
Dokładnie.
Powiedz to dla widzów, mamy lipiec.
Mamy lipiec. To nie jest mój ulubiony buścik, nie będę ukrywał. Ale spokojnie.
No tak długo jak możesz podać ze skrzydła do środka. No, a zielonym spoceńcu.
A, na zielono, o, już się zaczyna.
Vidal legenda. Memphis też legenda, ojeju.
O nie, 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 ja tu ja muszę, ja muszę.
Hradecki, no nie mogę powiedzieć brawo.
Ja muszę przeprosić za to. Nie, to było... Mm, a to jest Sule, a to jest Pereira.
A to jest...
O, e, e.
Wow.
Dobra. O, tam ma miejsce ten zawodnik. Dobra. O, czy ja mam jakiś pomysł?
Nie masz.
Nie, lewa noga Diabiego chyba.
Wow, Joel.
Uuu, dobra, dobra, dobra. Ej, ej, ja tam wiem, że... A was, kurde, to był pewny, że on tam poda przecież.
Jest Riken, dziewięćdziesiąt strzelania.
Nie.
Wow! Czuć to! Kapitalna karta.
Wydaje mi się, że to można było obronić, generalnie rzecz biorąc, panie Ter Stegen.
Kogo ty masz w bramce?
Ter Stegen.
Aha, okej, dobra, myślałem, że jakiś niemiecki Bob.
No właśnie. Niemiecki bomb, dokładnie. To się chyba nie uda, ale Piqué, próbuj.
Zobaczmy, czy jest powtarzalność u Rikena. Cyk.
Myślę, że nie.
Ej! Ej, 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 ej!
A złapiesz?
Nie.
Nie złapiesz piłki, jasne.
Dries?
Może teraz... O, dziękuję. I teraz.
Do obrońców to farta miałeś, powiem ci.
Jasny gwint, to był R jeden i trójkąt. Nie, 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 jestem okradany.
Riken. Zobaczmy, czy jest powtarzalność.
Nie.
Riken.
Nie mam powtarzalności żadnej, przecież.
Ty, ale on tak... Czemu tak dziwnie broni? Aha.
Pięknie.
Matip. Prof... O, nie, nie, nie! No kurde, panowie!
Pięknie. Nie no, jak już trzeba strzelać, to po tapinie, słuchaj. Jesteśmy u mnie w końcu. Oh shit!
Riken, zobaczmy, czy jest po...
Na was, bo za krótkie nóżki. Tak zwany ciężar. Nie, to było do przyjęcia chyba.
Oj, karny, karny! No co za...
To było czyste wejście, to było ewidentnie czyste wejście. Nawet ja się nie spieram tutaj z żadną decyzją pana sędziego. Lecimy. Dembele, masz sto pięćdziesiąt tempa aktualnie. O matko.
Oj, nieudana pułapka offside'owa.
Nie no, chyba nie, nie siadło tutaj, co?
Ale dobra, bo wiesz, jeden boost mi wystarczy.
<laughs>
One boost is all it takes.
Te strzały, powiem ci, żeby ci się chyba przydały, tak.
Nie, no stąd nie uderzysz. Brawo, Hradecki!
Uuu. Kefir? <gasps> Ale miejsce dostał.
Nie ma.
O, lipka.
Świetnie. No ale je, za fraud.
Sile. Nie mów tak. Dla widzów.
Jo! Ej, zapomniałem, nie widziałem co masz, kurde.
O?
Spalony.
Mam nadzieję, że nie spalił. Nie spalił.
Leci Joel.
Fuck, Dembele.
Haha!
No nie. <laughs> Zostaw go, proszę. O!
Nie no, zepsułeś mi marzenia.
Oj, oj, o kurczę.
Z pierwszej.
Postraszy gołębie na stadionie. Ja pierdzielę. O chu... No i to jest G G chyba. To jest...
Nie spaliłem. Dzięki.
Koniec złudzeń, korzeń marzeń. Niestety, weekend.
I mamy trzy do trzech. A nie, kurde, raz jeden to był...
trzy do dwóch.
Aaaa.
Tak, nie? Mogłem górą, mogłem... O! To jest gol, to jest gol.
Broń! Brawo, Hradecki!
Co? Ale skamidło potężne. Teraz dopiero lecimy.
Otóż nie. <laughs> Haha, i bardzo dobrze.
No jak oni, co oni robią w tych, w tych, na tych treningach? Ja nie wiem. Paule? Tak jest!
Kurde, nie, nie, nie.
Kurde.
Zostaw mnie. Przestań.
No i to jest, to jest niestety.
Dobrze, jest gol, jest gol, jest gol. Brawo, panowie, i chyba prowadzenie. Tak jest, razy dwa.
No, Sula może mieć problemy, myślę, z tempem. Ale z odbiorem.
<laughs> Żryj trawę tam. Obudziłeś we mnie mroczną stronę.
Trzeci
Obudziłeś niegrzecznego chłopca. Kurde.
No, pięknie. Dobra, let's go.
To jednak wytnijmy to. No co to było?
<laughs> No nie!
<gasps> Merte!
Nie!
No co jest?
Ale to byłby sabotaż.
Gdzie jest ta premia?
O!
Fede.
Paki.
Cyk, cyk.
Obrona Częstochowy. Nie, to jest...
Riken! Jest! Boże, żeby na premii do strzelania tyle podawać?
<gasps>
<gasps> Hmm.
Damian, zostaw ten kwadrat, proszę.
Nie.
Dla widzów.
No nie, no jeszcze gierka pomaga. Ładnie wygląda taka różowa piłka.
No.
Magicznie jest.
Jest!
Kurde. No nie, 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 nie.
A przecież to jest faul!
Aha, co, co? Co jest? Ja też.
Dawaj!
No nie, jakie...
O, ale szczur, ale szczur poleciał, pięknie.
Faul był! Nie, nie, nie. Szczurem to... A, już nie będę kończył.
Jest!
Fuck. No nie, to moje było. No muszę... Przepraszam. Sorry. A kysz. No nie!
Pięknie, jeszcze moja piłka.
No jeszcze twoja!
<laughs>
Co?
O!
Coś...
Nie!
Dawaj! Tak jest! Chyba za trzy... Tak! jedenaście dziesięć! Pum! Nie, nie, żartowałem. Aha. Uuu, kręciołek, o!
O!
Musa Diaby! siedemdziesiąt strzelania! I właśnie widzieliśmy to. Jeszcze Arturito. Znów Musa i trafia. To jest koniec, to jest koniec marzeń. To... No a ten Chiesa, fraud włoski.
Gdzieś ostatnio?
Do Fiorentiny wraca, ja nie. Dziękuję, dziękuję widzowie za oglądanie.
Dziękuję za, za...
Zostawcie łapkę w górę.
Dokładnie, dziękuję za przyjście, dziękuję za ten świetny mecz. No i nie wiem.
Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę.
Dokładnie, widzimy się następnym razem. Adios.
Cześć.